Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Pułapek debiutowych. Dzięki za aktywność pod poprzednim filmem. No i komentarz, który zdobył najwięcej lajków w zeszłym tygodniu, to jest ten komentarz Stasiowskiego. Proponuję obronę Caro-Kann, najlepiej coś innego niż Hetman E2 w wariancie Karpowa, bo to chyba zna większość osób. Jeżeli chcesz, żeby twój debiut pojawił się w następnym odcinku Pułapek debiutowych, to zostaw komentarz i komentarz z największą liczbą łapek w górę będzie wybrany do następnego odcinka. Zatem lecimy do szachownicy i zobaczmy, jaką ciekawą pułapkę mi się wydaje dzisiaj w obronie Caro-Kann białymi przygotowałem. Zaczynamy E4, czarne grają C6, D4, D5. No i teraz taki sprytny ruch, dosyć agresywny, ruch F3. Bo czarne ruchem D5 chciały zbić na E4, to tutaj pionkiem podpieramy tego pionka centralnego. No i teraz następuje bicie na E4. Bo istnieją oczywiście w tej pozycji inne posunięcia, na przykład ruch E6, ale dzisiaj się skupimy tylko na DE4. Następuje F4. No i teraz czarne od razu kontratakują w centrum, grają E5, żeby tutaj pionka na D4 nacisnąć. No, od razu tego bić nie można, no bo następuje hetman H4 szach i są ogromne problemy u białych. Dlatego należy zagrać skoczek F3. No i teraz czarne wpadają w pułapkę, bo w tej pozycji prawidłowym posunięciem jest goniec E6. No i teraz trzeba białym uważać, żeby nie zagrać skoczek E5, bo hetman H4. I są nieprzyjemności pewne. Teraz trzeba zagrać spokojnie C3 i po skoczek D7, goniec D3 mamy równą grę. Ale skupmy się na ED4, bo ten ruch wydaje się naturalny. No bo jeżeli na przykład nastąpi bicie skoczkiem, no to czarne uzyskują bardzo szybką grę. Skoczek F6. Skoczek tu od razu na pionka atakuje. Pionka nie można pchnąć do przodu, bo można na przykład zagrać hetman A5 z podwójnym uderzeniem. Ale tutaj po ED4 jest bardzo silny ruch, następuje goniec C4, wyprowadzenie gońca i ofiara pionka. Od razu tutaj goniec na ten odstały i osłabiony punkt na F7 atakuje. No i teraz czarne już mają pewne problemy. No i teraz czarne stwierdzają, ok, wyprowadzę gońca z szachem, czemu by nie? Tak się wydaje. Goniec jest szach. No i jest to zdobycie tempa, bo jeżeli się zasłoni na przykład skoczkiem na D2, no to tam można zagrać pewnie jakiś skoczek F6 spróbować i po roszadzie skoczek D7, czarne jakoś tam jeszcze się trzymają. Ale okazuje się, że goniec B4 jest ruchem bardzo słabym, bo teraz następuje bardzo, bardzo silny ruch C3.
Się może wydawać, o co chodzi, co to ma być, tak? No przecież podstawia się pod pionka, tak? Tego centralnego, którego chcieliśmy odbić. No i czarne stwierdzają, ok, ja go sobie zbiję. Co może pójść nie tak? No i w tym momencie następuje piękne uderzenie, ale to nie jest jedyna piękna rzecz w tym dzisiejszym filmie. Następuje goniec bije F7. Fenomenalny ruch. Król teraz jest szachowany przez gońca i król dodatkowo jest jedynym obrońcą hetmana na D8, a tutaj hetman białych od razu na tego czarnego hetmana będzie napierał. No i teraz, jeżeli nastąpi król E7, to gramy hetman B3, wyprowadzamy figurę do gry. Hetman tutaj z gońcem się ładnie wspierają, dodatkowo hetman gońca na B4 atakuje. No i jeśli nastąpi C bije B2 z szachem, jest szach z odsłony, następuje hetman B4 szach, król bije gońca na F7, następuje goniec bije B2, no i pomimo straty pionka pozycja białych jest wygrana, czarnopolowy goniec czuje się świetnie na długiej przekątnej. Otwarta linia F dla białej wieży po roszadzie. Wszystkie czarne figury są jeszcze na pozycjach startowych poza królem, a król w centrum za długo przetrwać nie może. Także tu jest taka wygrana, ale ktoś, kto pomyśli trochę głębiej nad tą pozycją, może się zastanowić, że w sumie jeżeli zbije na F7, to ok, oddaję hetmana przejściowo, po hetman bije D8, ale tutaj jest sprytny ruch C bije B2 szach. Jest szach i pionek tutaj zaraz zbije wieżę w rogu na A1 i dorobi się do hetmana. Zaraz, Antek, czy ta pułapka nie działa? No tu macie, tu jest właśnie niespodzianka, że ta pułapka działa. Bo teraz na przykład jeżeli nastąpi król E2, tutaj żeby wieża broniła gońca, no i czarne stwierdziły, ok, no bije wieżę, powinna być wygrana pozycja, hetman tutaj odbity, znaczy nie tyle odbity, co tak naprawdę dorobiony, także wszystko jest ok. No ale tutaj finalna, że tak powiem, finezja następuje, jednak nie liczy się materiał, tylko atak na króla, skoczek G5, jest szach, król ma jedyne odejście na pole G6, następuje hetman E8 szach i teraz jeżeli król odejdzie na linię F, to wtedy wieża się podłącza do akcji i na jedyną zasłonę następuje wieża BF5, jest mat. A jeżeli król odejdzie na pole H6, to teraz włączamy gońca do akcji, skoczek E6 i mat w 2, bo można się jeszcze zasłonić gońcem, goniec bije D2, G5 I goniec bije G5 i jest mat. Także tak wygląda ta dzisiejsza pułapka. Ruch F3 jest sprytny, więc myślę, że możecie go na spokojnie, znaczy spokojnie stosować w swoich partiach. No i miejcie na uwagę tę pułapkę, o której mówiłem. Przypominam jeszcze, jeżeli chcesz, aby twój komentarz, znaczy twój debiut pojawił się w następnym odcinku, zostaw komentarz. Ten komentarz, który dostanie najwięcej łapek w górę, będzie wybrany za tydzień. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!